Cześć, witam Was serdecznie w naszym kanale. Dzisiaj przyjrzymy się dokładnie serii zegarków dla najmłodszych, czyli Vivofit JR. Aktualnie w ofercie posiadamy dwie generacje tego zegarka, model JR2 oraz JR3. Tak naprawdę obie serie są do siebie bardzo podobne, ale różnią się kilkoma funkcjami, o których powiemy w dalszej części tego filmu. Opaskę Junior 2 można zakupić w postaci elastycznej, to jest tak widoczna po prawej stronie, lub w regulowanej. Wersja elastyczna pasuje do nadgarstków o średnicy do 145 mm, a regulowana z tradycyjnym zapięciem od 130 do 175 mm i producent zaleca ją dla wieku 4+. Z kolei zegarek Garmin Vivofit Junior 3 występuje tylko w wariancie z regulowanym zapięciem, które pasuje dla obwodów 130-175 mm. Pozostając jeszcze w tematyce opasek, warto wspomnieć o tym, że bez problemu można w przyszłości dokupić inny kolor czy też inny motyw opaski i samo przepięcie modułu zegarka jest bardzo proste, polega tylko na wyjęciu modułu i wpięciu go w nową opaskę. Opaski dla serii Vivofit Junior 2 nie są kompatybilne z zegarkiem Vivofit Junior 3. Pełną ofertę zamiennych opasek dla serii drugiej i trzeciej generacji znajdziecie na trigar.pl. Czas na zaprezentowanie funkcjonalności zegarków. Oba urządzenia obsługujemy za pomocą jednego przycisku. W wariancie Junior 2 przycisk jest od frontu, a w Junior 3 na prawej krawędzi. Seria Vivofit Junior 3 posiada kwadratowy i nieco większy wyświetlacz w stosunku do drugiej generacji. Ekran startowy to oczywiście godzina. Przełączamy się na kolejne ekrany poprzez kliknięcie na przycisk. Dalej mamy kalendarz, ilość kroków pokonanych w ciągu dnia, ilość minut dobowej aktywności, wykonane zadania w ciągu dnia, ilość wirtualnych żetonów, poziom w grze i widget ICE z danymi kontaktowymi. Ten widget jest dostępny tylko w serii Junior 3. W celu przejścia do dalszych funkcji zegarka wciskamy i przytrzymujemy przycisk. Tu pojawia się opcja synchronizacji z aplikacją. Wciskamy przycisk dalej i mamy dostęp do minutnika. Zegarek oferuje kilka opcji odliczania. Mamy maksymalnie 30 minut. I dalej w praktyce wygląda to tak, że dziecko samo może wybrać konkretny minutnik. W momencie jego uruchomienia rodzic w aplikacji, pod warunkiem, że telefon rodzica jest w zasięgu Bluetooth zegarka, otrzymuje informację o uruchomieniu danego odliczania, a na zakończenie jest też informacja w telefonie rodzica, że odliczanie zostało zakończone. Kolejna funkcja zegarka Vivofit Junior 2, a także Vivofit Junior 3 to stoper. Tu dziecko może samemu uruchomić odliczanie i po wykonaniu dowolnej aktywności je zatrzymać.
W celu przejścia do kolejnej funkcji znów przytrzymujemy przycisk i przełączamy się między funkcjami klikając. Mamy minutnik, stoper i tu pojawia się bardzo fajna funkcja, czyli wyzwania. Możemy rywalizować sami ze sobą albo z przeciwnikiem, który posiada na przykład też zegarek marki Garmin. Rywalizacja polega na wykonywaniu jak największej ilości kroków w ciągu 2 minut. W celu skorzystania z funkcji rywalizacji z innym użytkownikiem w zgodnym zegarku, na przykład w Fenixie, tutaj mamy Fenixa po prawej, trzeba zainstalować aplikację Toe to Toe. Teraz aktywowanie tejże funkcji w jednym i w drugim urządzeniu synchronizuje oba zegarki i pozwala rozpocząć rywalizację, która tak samo jak wcześniej w pojedynczym wyzwaniu polega na wykonaniu jak największej ilości kroków w ciągu 2 minut. Wszystko odbywa się tutaj automatycznie, mamy rozpoczęte odliczanie, wykonujemy w tym momencie, biegamy, chodzimy jak największą ilość kroków. Jest to bardzo fajna funkcja, która naprawdę motywuje dziecko do aktywności i uczy rywalizacji na przykład z rodzicem. Po zakończeniu odliczania na ekranie zegarka pojawi się informacja, kto został zwycięzcą. Te wyniki dotyczące naszych rywalizacji są dostępne jako archiwum w aplikacji, także można przyszłościowo sprawdzić, kto ile razy wygrał w wyzwaniu kroków. Nowością, jaką znajdziemy w serii Vivofit Junior 3, a której nie ma w drugiej generacji zegarka dla najmłodszych, jest opcja zliczania aktywności, w której mierzony jest czas oraz dystans. Sam zegarek nie ma GPS-u, ale dystans jest liczony na podstawie akcelerometru i kroków. Ciekawostką jest to, że z poziomu aplikacji możemy zdefiniować długość kroku dla biegania oraz chodu, co pozwoli zwiększyć precyzję pomiaru dystansu. Aby w pełni wykorzystać możliwości zegarka Vivofit Junior, zdecydowanie zalecamy instalację w telefonie aplikacji Garmin JR. Po włączeniu tejże aplikacji mamy dostęp do dzieci, czyli de facto do zegarków Vivofit Junior. W naszym przykładzie jest to Max i Olek. Wybranie dziecka, na przykład Olek, pozwala podejrzeć statystyki, które zapisuje w ciągu dnia sam zegarek. I tak w zakładce aktywność znajdziemy informacje dotyczące minut aktywności z podziałem na dany dzień, tygodnie, a nawet rok. Kolejny etap to zadania. Zadania to nic innego jak lista codziennych czynności, które wspólnie z dzieckiem możemy wcześniej ustalić, a za których wykonanie otrzyma wirtualny żeton. Sami możemy z listy wybrać, ze zdefiniowanej listy, którą przygotował producent, dane zadania, albo utworzyć coś zupełnie nowego. W naszym przykładzie wybieramy na przykład, że za uczesanie się, niech będzie taki sobie przykład, dziecko będzie otrzymywało jeden żeton. Tworząc zadanie, możemy też wybrać, czy sam zegarek ma o tym przypominać dziecku, czyli możemy ustawić czas i ustawiając czas, załóżmy codziennie na 7:20, możemy mu przypominać o tym, że na przykład ma umyć zęby. Po wykonaniu danej czynności razem z rodzicem na koniec dnia na przykład można z listy zadań odhaczać to, co udało się zrealizować, a tym samym wirtualne żetony wskoczą do zegarka dziecka i żetony te można w przyszłości wymienić na nagrody, które też zaraz pokażę, jak można definiować w aplikacji. Mamy oprócz zakładki aktywności i zadania też możliwość podejrzenia statystyk związanych ze snem. Sam zegarek ma akcelerometr, czyli na podstawie ruchów, jakie dziecko wykonuje w nocy, definiuje, rozpoznaje, czy spało spokojnie, czy też nie. Jeżeli były w nocy jakieś ruchy, no to są one tutaj zaprezentowane. W zakładce etapy, ta zakładka jest podobna do aktywności, z tym, że tu mamy zaprezentowane ilości kroków, jakie dziecko wykonało w ciągu dnia, tygodnia, czy też nawet roku. Żeby aplikacja wyświetliła te informacje, czasami trzeba chwilę poczekać, żeby one zostały wyświetlone. Widać je też na wykresie. Są statystyki, gdzie możemy podejrzeć też konkretny dzień, najlepszy dzień na przykład w roku. Teraz doszliśmy właśnie do tego katalogu z nagrodami, tego, którego najbardziej dzieci pewnie lubią. Tu możemy znów skorzystać z rzeczy, które Garmin zaproponował, albo utworzyć zupełnie nową nagrodę. Przy każdej z nagród widnieje wcześniej ustalona wartość żetonów i na przykład wykorzystanie opcji późniejszego pójścia spać zużyje 100 żetonów i po aktywacji w zegarku dziecko będzie widziało właśnie odjęte żetony. Z poziomu aplikacji mamy jeszcze dostęp do zakładki statystyki. Tu na przykład widzimy najlepszy dzień, w którym wykonaliśmy największą ilość kroków. Od czasu oczywiście jak korzystamy z opaski. W ustawieniach możemy zdefiniować między innymi tarczę zegarka, czyli ten ekran startowy. Tu akurat są motywy związane z Marvelem. Dalej możemy też dostosować tarczę do ilości kroków i jest widget ICE, o którym wspominałem wcześniej. Tu definiujemy na przykład telefony kontaktowe do rodziców. Alarmy, no to tradycyjny na przykład budzik, czy też inne alarmy, które nie są powiązane z katalogiem zadań i nagród. Oprócz tego w aplikacji możemy też zdefiniować własną długość kroku, czyli to jest to, o czym już mówiłem wcześniej, dla chodu i biegania, co pozwoli precyzyjniej mierzyć pokonany przez dziecko dystans. Aplikacja pozwala też zdefiniować format godziny oraz wyświetlania daty. W dolnej części aplikacji mamy też jeszcze zakładkę wyzwania. Tu możemy podejrzeć wyzwania toe to toe, czyli rywalizacja między na przykład rodzicami, ale też są też wyzwania dotyczące liczby kroków i tu mamy wyświetlane statystyki z wszystkich urządzeń Garmina z danej rodziny, czyli jeżeli rodzeństwo albo rodzice mają Garmina, mogą wszyscy ze sobą rywalizować i jest to fajnie zliczane i wyświetlane automatycznie. Tu widzimy archiwalne statystyki z rywalizacji między na przykład rodzeństwem w ilości stawianych kroków w ciągu 2 minut. Oprócz zależności wykonywania zadań i systemu nagród, zegarek Garmin Vivofit Junior motywuje dziecko do aktywności też tym, że w zamian za wykonanie 60 minut aktywności uzyska dostęp do wykonania jednego ruchu w grze. Jeżeli dziecko w ciągu dnia wykona 120 minut aktywności, będzie miało dostęp do dwóch ruchów w grze. Sama gra jest powiązana z motywem opaski. Jeśli dziecko posiada opaskę w Marvel Iron Man, no to będzie motyw Iron Mana. Jeśli są to Gwiezdne Wojny, to motyw w grze będzie dotyczył Gwiezdnych Wojen. Sama gra bez względu na motyw zawsze wygląda bardzo podobnie i polega na odklikiwaniu bądź nie klikaniu w konkretne pola wyświetlane w 16 kwadratach. Im więcej minut aktywności wykonało dziecko w ciągu dnia, tym nieco dłużej będzie mogło zagrać w grę, jednak spokojnie ten czas nigdy nie przekroczy kilku minut. Dziękuję Wam za uwagę, a zainteresowanych zakupem tego zegarka zapraszam do naszych salonów firmowych oraz na trigar.pl. Szczegółowy link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale. A żeby go nie przeoczyć, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Dzięki.